Uwaga, ostrzeżenie! Koszt paczki stu pokecoinów został podniesiony w niektórych krajach. Ceny różnią się w zależności od poszczególnych regionów. Mogą to być niezbyt dobre informacje dla niektórych widzów mieszkających poza granicami naszego kraju, bo na szczęście cena w Polsce nie została zmieniona. Zaraz przedstawię Wam dokładnie te zmiany w cenach pokecoinów, ale najpierw zobaczmy na nowy event, który może być potencjalnie dosyć ciekawy. pięćdziesiąt siedem kilometrów w zeszłym miesiącu, wybiła godzina dziesiąta, więc te spawny powinny zacząć się zmieniać. Pojawił się research, przejdź pięć kilometrów, wykluj trzy jajka, przejdź ścieżkę, zrób tysiąc metrów. <laughs> Przez chwilę myślałem, że jest napisane tysiąc kilometrów. To by było dosyć ciężkie. tysiąc metrów. Przechodząc ścieżki, użyj incensa na ścieżce, złap dwadzieścia poczków na ścieżce. Także tak, w tym momencie zaczął się event ścieżek o nazwie Out to Play, a w nim częściej pojawiający się Kecleon. To dobrze, bo nie mam shiny. Szansa na to, że go złapię, jest bardzo niska, ale próbować można. Trzy razy exp za ukończenie ścieżki, dwie trzecie dystansu na Buddy Candy chodząc na ścieżce. I wraz z tym eventem zwiększono dostępność ścieżek na całym świecie, także jest szansa, nie mówię, że na pewno, ale jest szansa, że pojawiły się u Was w okolicy jakieś nowe ścieżki. Jak spojrzę na swoje, na przykład takie zgłoszone przeze mnie, to jest to bardzo niespójne, bo na przykład jeszcze są niezatwierdzone ścieżki, które zgłaszałem dziesiątego sierpnia, to jest półtora miesiąca temu, tutaj w Szczecinie, a zatwierdzili na przykład taką ścieżkę, którą zgłaszałem chyba sporo później. Także no jakieś tam ścieżki pojawiają się powoli, ale nie nastawiajcie się, że już wszystkie, które zgłosiliście miesiąc temu czy ponad miesiąc temu, już będą. No niestety to trwa. Zmniejszone wymagania poziomu, żeby trenerzy mogli tworzyć ścieżki. Niestety w tym artykule na Linkducku nie znalazłem, jaki dokładnie to jest level, no ale nie wiem, trzydziesty piąty może. Napiszcie mi w komentarzach, jak już macie dostęp do tej funkcji. Poprawki Quality of Life do ścieżek. Widzimy więcej ścieżek na liście. Są strzałki, w którą stronę musimy iść na ścieżce. W przyszłości będzie można znajdować częściej komórki Zygarda, więcej trenerów będzie mogło zgłaszać ścieżki, pojawi się notyfikacja, gdy będziemy blisko ścieżki i inne. W tym evencie na dziko spawnują się takie poczki jak Psyduck, Growlithe, Onix, Eevee, Feebas, Woobat, Pawmi, a nawet Arcanine. I mamy tutaj potwierdzenie tego na żywo, bo to jest jeden z pierwszych Pokemonów, które dzisiaj zobaczyłem na tym evencie. Rzeczywiście Arcanine spawnuje się na dziko. Ciach, łatwy ekscelencik i siedzi. W jajeczkach dwójkach Hisuiański Growlithe, Chinchou, Cleffa, Igglybuff, Meditite, Larvesta, Fomantis, Wimpod, Lechonk. W siódemkach Hisuiański Growlithe, Voltorb, Qwilfish, Sneasel. Czy któreś te jajka polecam wykluwać? No jak komuś bardzo, bardzo, bardzo zależy na tym hisuiańskim Growlithe Shiny, to można, ale to jest taka pułapka. Uważajcie. W Field Researchach wykluj jajko, Sneasel lub Qwilfish, wykluj trzy jajka, Growlithe, przejdź kilometr, Pawmi, przejdź pięć kilometrów, Growlithe. I mamy nowe przedmioty dla naszego awatara, czapkę, która wygląda jak włosy takiego sędziego z Wielkiej Brytanii. Kojarzycie, jak oni mają te takie peruki? No to tak mi to wygląda. No cóż, na pewno jest to ciekawy moment, żeby przetestować jeszcze raz mechanizm, e, ścieżek. Ja się od niego trochę odbiłem za pierwszym razem, więc myślę, że teraz może w końcu się do niego przekonam. I kolejne Quality of Life, o którym tutaj nie wspomnieli, ale z tego co słyszałem, pojawia się coś takiego jak okienko, czy chcesz zamknąć już ścieżkę. Dzięki temu mamy więcej czasu na to, Żeby sprawdzić, czy zrespiła nam się komórka Zygarda na tej ścieżce, czy nie. Ja mam bardzo mało komórek Zygarda, mam bardzo mało ukończonych ścieżek, tak jak mówię, odbiłem się zupełnie od tej funkcjonalności, jakoś mnie nie wkręciło na początku. Sam fakt, że w sumie te ścieżki no, były takie mocno niedorobione, było ich mało. No i to, że podchodząc do ścieżki ona się kończyła, a wtedy nieraz przegapiliśmy komórkę Zygarda, jakoś mi się nie chciało tego robić, biorąc również pod uwagę to, że tak naprawdę Zygarde no nie jest aż takim potrzebnym Pokemonem w Pokémon Go. Tak naprawdę co nam daje ten Zygarde, że zwiększymy go na lepszą formę. Ani to nie jest wpis w Pokédexie, bo ta pierwsza forma to już jest wpis w Pokédexie, ani ten Pokémon nie przyda nam się na rajdy. Podobno ta najlepsza forma może być ok na P V P. Ja nie gram w P V P. Wiadomo, że fajnie byłoby mieć takiego fajnie wyglądającego Pokemona, ale na ten moment mechanika ścieżek jest dla mnie tylko interesująca właśnie podczas takich eventów. Domyślam się, że w przyszłości również będą eventy, które będą zwiększać szanse właśnie na komórki Zygarda podczas przechodzenia ścieżki. No, zresztą Niantic sam o tym powiedział, tym co przeczytałem chwilę temu, że w przyszłości będą takie sytuacje, że będzie jeszcze zwiększona szansa, czy więcej komórek Zygarda. Także jakoś mi się nie spieszy, bo szczerze mówiąc ja nie zauważyłem, żeby rzeczywiście jakieś super fajne, rzadkie, mega fajne Pokemony respiły się z tych ścieżek, ale napiszcie mi, bo wiadomo, że ja sam to tutaj nie mam zbyt dużego, zbyt dużej próbki badawczej, więc napiszcie mi wasze doświadczenia, jaki był taki najfajniejszy, najrzadszy, najlepszy Pokemon, którego złapaliście na ścieżce, ale nie taki po prostu randomowy Pokemon, tylko taki, który rzeczywiście miał tą ikonkę, że on się zrespił tylko dlatego, że byliście na ścieżce. To jest ta taka ikonka takiej jakby trasy z taką flagą. Zresztą zaraz wam pokażę, jak mi się taki Pokémon trafi. Zbijmy rajda przede wszystkim, bo ja nie wyrobię się, słuchajcie, ze zrobieniem tych sześćdziesięciu rajdów na Master Balla. Jak nie będę zbijał jakichś tam jedynek randomowych. Muszę pójść na Raid Hour dzisiaj na Bestię z Johto. To wtedy może troszkę się tego ponabija. O, a teraz kurczę, dwie minuty czekania. Bo nie można kliknąć przycisku ready, gdy jest się samemu. Nawet jeśli to jest jednogwiazdkowy rajd. Rozumiem zamysł Nianticu, że oni chcą, żeby to była gra towarzyska. Może ktoś przez te dwie minuty przyjdzie, dołączy tutaj do mnie. Ale czy potrzebuję pomocy w zbijaniu jednogwiazdkowego rajdu? No raczej nie, no raczej nie. W ogóle ten questik wymaga od nas, żebyśmy przeszli sto metrów. Fajnie pokazuje, co jaki czas nam się nalicza dystans. Zwróćcie tam uwagę po prawej na dole, jak wyskakuje to okienko, nie? O, i znowu, to dosłownie tak co dziesięć sekund. Policzmy jeszcze raz, gdy wyskoczy następny raz. Ile przeszliśmy jeszcze metrów? O, dwieście dwadzieścia, dobra, to liczymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, no to tak co dziesięć sekund około rzeczywiście. O, zrespił mi się Frillish, ale to też nie ze ścieżki. To w sumie ciekawe, bo pamiętam, jak Pokémon Go wychodziło, to wtedy e, ludzie jakoś to sprawdzali i wtedy rzadziej jakby się naliczały ten dystans, ta odległość. Teraz jak co dziesięć sekund się nalicza, to jest to dla mnie zaskoczenie. No co, możemy odpalić Incensa? Myślę, że możemy. Super, super.
No i teraz na ścieżce, nie, to nie z tej ścieżki, tylko z Incensa. O proszę, w końcu jakiś ścieżkowy spawn. W sumie było mówione, że rzeczywiście Pokemony regionalne będą się częściej spawnować ze ścieżek. Pamiętam, jak to wychodziło dwa miesiące temu. No a Sołki jest Pokemonem regionalnym, jakby nie patrzeć, naszego regionu. Ja też w ten sposób patrzyłem trochę na tą mechanikę, że ona w sumie przyda się, no bo jeśli to rzeczywiście ma ci dawać więcej regionalek, no to jadąc gdzieś na wakacje będzie dużo fajniej niż kiedyś do regionu, gdzie jest po prostu jakiś nowy dla ciebie regionalny Pokémon. Dlatego, że będziesz miał jakby gwarantowane, że go złapiesz, jeśli wejdziesz na ścieżkę i po prostu tu w ten sposób sobie będziesz działał. No ale okazuje się, że w praktyce no to aż tyle się tych regionalnych poczków nie respi na tych ścieżkach. Ale w sumie to sobie jeszcze sprawdzimy dzisiaj, nie? Na razie pierwsza ścieżka i już jeden soak. O, uciekł mi. W sumie dobry evencik, żeby na przykład Shiny Onixa przygarnąć, albo zebrać X L-ki do Steelixa. Chyba na jakąś ligę się przydaje w P V P. Generalnie postarałem się zrobić tak te ścieżki, bo tutaj te wszystkie ścieżki są robione przeze mnie. Postarałem się je robić w ten sposób, żeby kończyło się jedną i od razu w tym samym miejscu zaczynało się kolejną. I powstawało jakieś takie wielkie na przykład kółko. Mam nadzieję, że ten zamysł tutaj będzie w miarę działał. O, jest komórka Zygarda, rzeczywiście. O, no i dodała mi się do kostki. I teraz tak, aktualnie właśnie jak dojdę do końcówki ścieżki, to powinno być pytanie, czy chcę zakończyć ścieżkę. Aha, no tutaj mi się świeci po prawej na dole i mogę sobie samemu nacisnąć, że ukończ. No, zahulało, zahulało. Udało się. Ultra Bole, tysiąc dustu, dwanaście tysięcy expa. To nie jest tak źle w sumie. Na Lucky'ego to było dwadzieścia cztery. No lepsze to niż nic, nie? Lepsze to niż nic. Oczywiście też sporo zależy od tego, czy robimy długie ścieżki, czy krótkie. A, tutaj od razu nawet nie muszę nigdzie iść, tylko tu się zaczyna kolejna ścieżka. Moja najnowsza ścieżka, czyli Ruda czyni cuda. Nazwałem ją po prostu na cześć tego Pokestopa tutaj, który jest muralem. O, pięknie. O, jest rzeczywiście regionalny Pokémon. Nie jest ze ścieżki, tylko z Incensa, w sumie i z pogody. Więc to chyba nie możemy zaliczyć na poczet, na poczet ścieżki. I wyobrażacie sobie, że płaciliście dopiero za questa czasowego. Ile temu był ten event? Dwa tygodnie temu, gdzie się dopłacało parę tam złotych, czy nawet paręnaście, żeby mieć więcej spotkań z Pałmi, a teraz on się po prostu respi na tym evencie, jak mu się podoba. I to samo w sumie jest na aktualnym evencie. Zobaczcie, Tales of Adventure, dwanaście złotych, sześć spotkań z hisuiańskim Growlithe'em, pięć spotkań z Growlithe'em, dwa inkubatory, jeden super inkubator. No warto? No nie warto. Zwłaszcza, że takich biletów no nie można kupować za pokecoiny, tylko bezpośrednio za pieniążki. A propos pieniążków i pokecoinów, przeczytajmy artykuł GoHuba, które dokładnie kraje zostały dotknięte zmianą cen pokecoinów. Słuchajcie, w Australii podniesiono cenę paczki stu pokecoinowej z dziewięćdziesięciu dziewięciu centów na dolara pięćdziesiąt dziewięć, to jest ponad pięćdziesiąt procent podwyżki. W Wielkiej Brytanii z siedemdziesięciu dziewięciu pensów na dziewięćdziesiąt dziewięć pensów. Uu. W Kanadzie podnieśli generalnie na dolara trzydzieści dziewięć centów. W Nowej Zelandii z dziewięćdziesięciu dziewięciu centów na dolara sześćdziesiąt dziewięć, a w Indiach ceny pozostały bez zmian. I to jest ciekawe, bo w tych krajach wcześniej najbardziej opłacało się kupować zestaw stu pokecoinów, tak jak w wielu krajach tak jest. I teraz Niantic Zmienił to po to, żeby jakby te większe paczki były bardziej opłacalne w stosunku do stu pokecoinowej, ale zamiast zrobić to dobrze, czyli obniżyć ceny tamtych większych paczek, to podnieśli ceny tej stu pokecoinowej. Oczywiście każdy może powiedzieć, że przecież nie musimy korzystać ze sklepu w grze, a możemy skorzystać sobie z sklepu Pokémon Go na stronie internetowej, gdzie te ceny są nawet troszkę korzystniejsze nieraz niż w grze, bo mamy różne promocje. Okej, okej, to jest prawda. Z drugiej strony widzimy bardzo ciekawe zjawisko, które informuje nas, że Niantic jak chce, to może sobie dowolnie manipulować w sumie tymi cenami w poszczególnych krajach, ale z jakiegoś powodu zdecydowali się nie podnosić cen, na przykład w takim kraju jak Indie. Przypominam, że w Indiach w przeliczeniu na złotówki wychodzi chyba jakieś złoty czterdzieści za sto pokecoinów. I to jest ciekawa problematyka, na której temat nie chcę zbyt dużo mówić, bo obawiam się, że po prostu jeśli będziemy dalej rozpowszechniać za bardzo te informacje, to Niantic w każdej chwili może sobie tutaj coś przykombinować, ale wydaje mi się, że może oni mają jakąś, nazwijmy to, strategię. Też chyba wczoraj czytałem artykuł, z którego wynika, że Niantic planuje zwiększyć bazę graczy w Indiach trzykrotnie w ciągu najbliższych paru lat. Nawet od niedawna dostępne jest Pokémon Go w języku hindi. No ja wyobrażam sobie takie spotkanie jakiegoś tam zarządu, czy jakichś finansowców, działu finansowego w Nianticu i oni tam sobie rozmawiają. Jeden mówi, no słuchajcie, świetna wiadomość, rośnie nam bardzo liczba graczy w Indiach, którzy kupują Pokecoiny i z jakiegoś powodu również rosną nam w Indonezji i w Turcji. O świetnie, no to trzeba inwestować w rynki rozwijające się, to nie podnośmy im cen, żeby dalej tam tak bardzo <laughs> rosła liczba graczy. Tylko pozostaje pytanie, czy to naprawdę rzeczywiście są gracze z tych krajów, którzy kupują te Pokecoiny, czy może jacyś inni gracze. Ale na tym ten temat zostawmy. Natomiast ostrzeżenie jest takie, że skoro Niantic podniósł ceny w tych krajach, to w każdej chwili może podnieść w każdym innym kraju. Jak ktoś z Was jest obywatelem tych krajów, gdzie Pokecoiny są tańsze, to można sobie natrzaskać ich trochę więcej na zapas, w razie gdyby pewnego dnia mieli się obudzić i powiedzieć, dobra, to dzisiaj podwyżki we wszystkich krajach, gdzie Pokecoiny są tanie. No, trochę się tych Arcanine'ów respi. To jest już mój trzeci w ciągu pół godziny. Jak byłem mały, to bardzo lubiłem Arcanine'a. W sumie takie moje ulubione Pokemony za dzieciaka to był na pewno Arcanine, Golduck, no i pewnie Charizard jeszcze. Pamiętam, że w anime tam Arcanine był przedstawiany jako legendarny Pokémon na początku, jak Ash był chyba, to był pierwszy odcinek czy drugi, gdzie Ash poszedł do centrum Pokémon z Pikachu, a tam na ścianie Articuno, Zapdos, Moltres i Arcanine jako taka rzeźba czy płaskorzeźba legendarnych Pokémonów. Po prostu twórcy Pokémonów sami trochę się poplątali w tym wszystkim na początku. W Pokédexie było chyba napisane w którejś grze, że Arcanine jest legendarnym Pokémonem z Chin. I co, jest komórka Zygarda? Nie ma. Ale przynajmniej jest czas się rozejrzeć, zastanowić, popatrzeć, czy jest, czy nie ma. No i rzeczywiście nie ma. Także kończymy trasę. Ciach i mamy, mamy kolejną ścieżkę. Proszę bardzo.
Uuu, Rare Candy X L. Uuu, wow, to było dobre. Tutaj by się przydało zrobić kolejną właśnie w dół. I tak sobie to nagramy, żeby właśnie tworzyły docelowo jedno wielkie kółko. Fajnie by było właśnie, żeby zawsze w tych punktach, gdzie kończą się trasy, w tych samych miejscach zaczynały się kolejne trasy w różne strony. Bo uważam, że jeśli w ten sposób właśnie rozbudujemy system tras w Polsce, to będzie wygodniej tak naturalnie z nich korzystać, gdzie no tak jak w życiu normalnie idziemy gdzieś, ale potem stwierdzamy, dobra, idę w prawo czy w lewo, tam są pączki, tam żabka, a tam poczta, gdzie muszę wysłać na przykład paczkę. I raz pójdziemy w lewo, raz w prawo, a nie, że, a nie, że zawsze tą samą ścieżką, nie? Także gdyby one się tak fajnie jakoś rozgałęziały na przykład na takich skrzyżowaniach i można by było sobie tam od razu brać kolejną fajną trasę, mniej więcej w kierunku, w którym i tak chcemy iść, no to byłoby naprawdę, naprawdę wygodnie z tego korzystać. Powiem Wam tak, no muszę przyznać, że Niantic troszkę poprawia rzeczywiście ten system tras, powoli pojawia się ich więcej. Ten event jest taki, no nie wiem, sześć na dziesięć, ale jeśli rzeczywiście ma przyciągnąć uwagę do tego, że Niantic dalej pracuje nad trasami i traktuje ten feature poważnie i chce go rozwijać, no to myślę, że w tym sensie spełnia swoją funkcję. Na pewno inaczej by się korzystało z tego, będąc w nowym miejscu, próbując eksplorować tak na czuja, na przykład nowe miasto w nowym kraju. Ja jeszcze nie miałem okazji w ten sposób korzystać z tego feature'u i domyślam się, że w swojej idealnej formie, no, pomagałby on nam wręcz zwiedzać jakieś najfajniejsze miejsca w danym mieście. Fajnie by było, jakby Niantic zrobił jakieś takie wyróżnione trasy, że na przykład jesteś w Rzymie i od Watykanu do jakichś tam pomników cesarzy, albo w Paryżu od Notre Dame do wieży Eiffla, tak żeby po prostu ktoś, kto przyjeżdża, wiedział, że to jest ta najlepsza trasa, którą warto przejść w Pokémon Go i przy okazji zwiedzić wszystkie takie najfajniejsze, najważniejsze monumenty czy budynki. Bo tak, jeśli ma być powiedzmy tysiąc tras w danej okolicy, z czego dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć to będą jakieś zupełnie randomowe, na przykład od osiedlowego sklepu do pralni, to wtedy ciężko będzie wyciągnąć z tego feature'u ten potencjał tych walorów poznawania okolicy. No, a jak ktoś jest ciekaw, to jak ukończymy te wszystkie etapy, to z tego jest jeden <laughs> hisujański Growlithe. Wow! Ale jak zapłacisz te trzynaście złotych, to masz jeszcze pięć spotkań z hisujańskim Growlithe'em, więc pięć więcej szans na shiny. Czy warto? Odpowiedzcie sobie sami. A tymczasem pamiętajcie o łapce w górze, widzimy się niedługo w kolejnych filmach z Pokémon Go. Trzymajcie się, na razie i cześć!